Legenda głosi, że kiedyś nagrałem odcinek, będąc ogolonym na twarzy. No cóż, może kiedyś raz się tak zdarzyło. Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii SnapCraft. Nie było odcinka ponad półtorej tygodnia, ponieważ ostatnio faktycznie budowałem praktycznie same farmy, a z tego co wiem, nie przepadacie aż tak bardzo za tego typu odcinkami. Niemniej jednak dzisiaj pomyślałem, że możemy zrobić coś przydatnego i ciekawego, co mam nadzieję ogólnie wam się spodoba i ten odcinek obejrzycie sobie z przyjemnością. Jeżeli tak i chcecie oczywiście częściej Snapcrafta, no to zostawcie dużo łapek w górę. Będzie go z pewnością za jakiś czas zdecydowanie więcej, ale do tego potrzebujemy snapshotów do Minecrafta 1.18, a te myślę, że już wkrótce. To jest czasem naprawdę dziwne, kiedy zapomina się o pewnych rzeczach. Na przykład tutaj do tego klipu zostawiłem sobie kadr na Mob Grinder, żeby móc no, pokazać może jak jakiś jeden czy tam dwa moby polecą, ale dopiero po około 15 sekund, kiedy nic nie leciało, przypomniałem sobie, że cholera, ja go wyłączyłem. Wyłączyłem go chyba z 2 tygodnie temu, ponieważ już na tyle dużo mi tych przedmiotów wszystkich naprodukował, że niestety wszystko, nawet te backupy, które są tutaj po drugiej stronie, one wszystkie się zapełniły niestety. Dlatego też właśnie jest Mob Grinder wyłączony, ale jak będę kiedyś czegoś potrzebował, chociaż wszystkiego jak widzicie mam tutaj pod dostatkiem, ale jeżeli tak się stanie, że czegoś by mi zabrakło, no to oczywiście Mob Grinder z powrotem sobie odpalę. Villagerzy działają świetnie, może nie ten, ten jeden nie, ale pozostali sprzedają mi naprawdę duże, bardzo duże, nawet bym powiedział, ilości szmaragdów w bardzo atrakcyjnych cenach. I ja właśnie handlując sobie w ten sposób, moi drodzy, zdobywam gigantyczne, duże, też nie, spore ilości expa, które służą mi do naprawiania tutaj, jak widzicie, przedmiotów. Jedno takie przejście kupna właśnie, czy tam sprzedania właściwie, bo to oni kupują te nici. No dobra, może dwa. I taki kilof, jak widzicie, zaraz będzie naprawiony. Bardzo świetna rzecz, zwłaszcza że czasem się naprawdę one ultra szybko odświeżają, co jest rewelacyjne. Normalnie takie źródło szmaragdów, że łohoho. No widzicie, dwa przejścia i już mam na dobrą sprawę, nawet nie na dobrą sprawę, tylko faktycznie mam półtora, tfu, co gadam, pół staka bloków szmaragdowych. No i niestety teraz się już zablokowały, ale kilof jest jak najbardziej naprawiony. Natomiast tutaj, moi drodzy, ja sobie kupuję butelki z expem. Jest to rzecz, której wielu widzów na live'ach nie rozumie kompletnie. W ogóle, przepraszam, że przerwę. Zobaczcie, jak bardzo ze zniżki jedno mięsko zombie na jeden szmaragd już z powrotem urosło do 27 tych niestety właśnie Rotten Flesh. I nie wiem, z czego to w sumie wynika, aż tak bardzo tego Minecrafta nie znam, ale jeżeli chodzi o nici, to tam to nie wróciło. W przypadku tego jednego wieśniaka, gdzie mamy, moi drodzy, 15, no to on niestety musiał zostać podmieniony, bo raz mi wieśniak tutaj zginął, musiałem nowego sobie tutaj przeprowadzić, więc on nie był tyle razy zabijany, co pozostałe tutaj wieśniaki i te jak trzymały po jednym szmaragdzie, tak trzymają. A tutaj niestety wraca to na stary poziom. Ktoś się może zapytać, po co mi w ogóle butelki z expem? Potem pierwsza myśl, haha, tak się chcesz wycwanić, nie chcesz już expa od wieśniaków i będziesz sobie rozbijał butelki, <laughs> hehe. No nie. No nie, ja tych butelek z expem sobie nie rozbijam, mimo że expa czasem potrzebuję. Ja je zbieram... <laughs> Wy mnie kurde chyba zamordujecie. Ja je, moi drodzy, zbieram bardzo kolekcjonersko. Chciałbym kiedyś pobić taki rekord. No ja wiem, że ten sezon nie jest nastawiony na rekord i faktycznie nie jest, on jest skromny. Ale chociaż jeden czy dwa rekordy można by było pobić. I chciałbym mieć kiedyś, moi drodzy, całą podwójną skrzynię butelek z expem i jak widzicie, ku temu powoli dążę. Jeżeli chodzi o name tagi też, gdzieś tam chciałbym mieć całą podwójną skrzynię name tagów, czyli w ogóle to są dwa przedmioty takie dla mnie zawsze cenne, a jednak da się je zdobyć bardzo fajnie, na przykład, ojej, a pierniczy. Nie tak miało być. Oj, nie tak. Na przykład tutaj mam bibliotekarzy. Nie jestem pewien, czy ja wam miałem okazję ich pokazać w poprzednim odcinku. Jeżeli nie, no to macie teraz okazję zobaczyć. Chociaż wiecie co? Przesada, przesada. Aż tyle papieru nie chcę. Tych dwóch mam ogarniętych sobie tak, że za jedną kartkę mam jeden szmaragd. Bardzo dobra oferta. Poza tym tutaj Feather Falling 3 za jeden szmaragd, Feather Falling 4 za jeden szmaragd, Name Tag za jeden szmaragd właśnie. To mamy Depth Strider za jeden, Thorns 3 za jeden, no i również Name Tag za jeden szmaragd. Normalnie, jak widzicie, jest po 6, nie, jest po 20, chyba 28 albo 20, grubo. Tu mamy Efficiency 4 za jeden szmaragd, Lure 1 za jeden szmaragd i oczywiście name tagi. No i również tutaj w tym przypadku name tagi. No tu mamy Frostwalker i Channeling. Spoko, spoko. Naprawdę nie wiem, czym to się różni, że na przykład właśnie kleryk wraca z czasem na tę swoją starą ofertę, a właśnie nie wędkarze, rybacy, tak, rybacy i w tym przypadku też bibliotekarze zostali już na swojej starej ofercie. No, ale ja nie narzekam, ja się bardzo cieszę i odłóżmy sobie właśnie te nowo zdobyte name tagi tutaj. Jedno takie pohandlowanie z czterema daje mi 48 name tagów i myślę, że wkrótce będę miał wszystko tutaj ładnie zapełnione. No i dobra, moi drodzy, co takiego dzisiaj chciałbym zrobić? No pewnie widzieliście coś związanego z mchem. I owszem, będziemy dzisiaj sobie zdobywali, mam nadzieję, fajne ilości expa. Fajne ilości mchu, który przyda mi się oczywiście do wyłożenia całego endu, całej wyspy endu. A co tutaj? Tu, moi drodzy, powstaje farma efektu Bad Omen. Tu już mamy właśnie przygotowany ładnie teren, a tutaj powstaje farma totemów. Ten wielki plac Będzie właśnie służy mi do tego, że na tym wielkim placu będą pojawiały się moby z najazdu i na środek będą sobie śmigały, by zginąć. Ja wiem, ten plac jest gigantyczny, dużo większy niż na dobrą sprawę mógłby być, ale ja chciałem. Chciałem zrobić sobie taki właśnie spory placyk i wypełnić go przede wszystkim na początku piachem, ale stwierdziłem, że szkoda tego piachu. Niech będzie trochę sandstone'a i trochę piachu, a może w końcu i samym sandstone'em to wszystko sobie wypełnię, jak będzie mnie kiedyś stać. No to tego piachu jeszcze więcej będę miał. Jak widzicie, tutaj jest tak śmiesznie wyłożony ten sandstone, tu i tam idzie i tu, ponieważ właśnie pod tym sandstone'em znajduje się, moi drodzy, rzeka. Zresztą bardzo chętnie wam to pokażę. Zostało to wszystko przeze mnie wyłożone. Jenek, ten glowstone fajnie tu już teraz wygląda. Tu jakieś oddzielenie było i dalej idzie rzeczka. Spokojnie, to się nawet prezentuje śmiesznie dosyć. No taką miałem... Kurczę, przyszło mi do głowy pierwsze słowo ambicje, ale ciężko to ambicją nazwać. Po prostu taki <laughs> głupkowaty plan mi wpadł do głowy, no i sobie go właśnie realizuję. Wszystko zostało tutaj zrównane, teraz wystarczy jeszcze tutaj kapeczkę to włożyć i chyba faktycznie zajmę się sandstone'em, a sandstone'a zdobywam, moi drodzy, stąd. Czekajcie sekundeczkę. O, to tutaj, tak, stąd. Tutaj, moi drodzy, sobie chodzę i rozkopuję tego sandstone'a i dzięki temu właśnie będę mógł sobie całość wyłożyć. A co tutaj jest? Oczywiście w tym miejscu była kiedyś piramidka. No właśnie była. I to jest świetne źródło sandstone'a, bo lepszego nie mam. Znaczy już się powoli kończy, ale no trochę tego sandstone'a było. Zresztą tam mam gdzieś drugą piramidkę, więc bez problemu sobie znaczną część tego wyłożę. No i tak mniej więcej to wygląda, jeżeli chodzi o te farmy, z których nie chciałem nagrywać oczywiście odcinków, no bo z tego co wiem, no nie bardzo aż tak bardzo, nie bardzo aż tak bardzo. Nie jesteście wielkimi fanami tego, dlatego też Snapcraft nie będzie jakoś często się pojawiał, myślę, że na razie raz w tygodniu, ale będę starał się robić rzeczy, które no nie są farmami, ewentualnie właśnie na początku odcinka, tak jak dzisiaj wam je zaprezentuję. Zobaczcie w ogóle, ile tego piachu tu jest. Grubo, nie? Tutaj trochę piachu, tutaj piasek i tu wszędzie. Super, przyda się na TNT czy <laughs> na kopułę. Nie, kopułę nie będę budował. Jeśli chodzi o piasek, wydobyłem 68 tysięcy tego i mam zdecydowanie więcej, aż ponad 10 tysięcy więcej niż zwykłego kamienia. Fajnie. <laughs> Najczęściej wydobywalny blok na tym świecie to jest właśnie piach. No i dobra. Moi drodzy, chciałbym zdobyć sobie dużą, wręcz może nawet i gigantyczną liczbę mchu. I mam właśnie na to taki pomysł, w sumie tak wydaje mi się, że powinno to działać, ale stuprocentowej pewności nie mam, więc zobaczymy. Wiem, że są takie automatyczne, można powiedzieć, farmy mchu, ale ja spróbuję coś takiego zrobić. Później oddam. Ten jeden mech mi się z pewnością przyda. I wiecie co? Tak szukam jakiegoś fajnego miejsca, żeby tu się móc przedostać i niech może to będzie gdzieś... No właśnie, dobre pytanie. Bo ja mógłbym, moi drodzy, zrobić sobie taki otwór, nie wiem, może 10 na 10 w dół i właśnie ten otwór stone'a podmienić sobie na wspomniany mech. Powinno to działać, więc zróbmy sobie dziurę, a niech będzie tutaj. Raz, dwa, oj, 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 panie, to tak nie działa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2. Spoko. I tutaj też 20 sobie kratek pójdziemy do przodu.
Wiecie co? Zrobiłem sobie tutaj taki właśnie, można powiedzieć, otwór i w sumie z tego co pamiętam, to dyrta też się podmienia jakoś na... No właśnie, na mech. I teraz trzeba byłoby tak troszeczkę sobie tutaj polatać. Chociaż nie jest to jakoś ultra wygodne oczywiście, ale się da, jak widzicie. A jak? I tutaj bardzo dużo tego trzeba byłoby pozdobywać, bo właśnie w tym celu ja to, tej moi drodzy, robię. Tylko pytanie za 100 punktów. Tak, mam przy sobie... Czekajcie, tak też można. Mam przy sobie motykę, która zdecydowanie by mi się tutaj przydała. No nie jest to wygodne przez to, że się te tak zwane karpety, czyli dywany mszane zamchowe, mszane, nie no, mszane się pojawiają i jest to faktycznie średnio wygodne do jakby tutaj wykładania, ale się da. Jak najbardziej się da i no róbmy coś takiego. Szkoda, że jak właśnie nie kliknę na ten dywan, to to się nie przeniesie, ale to byłoby ultra przewygodne. No ale dobra, nie można mieć oczywiście wszystkiego. Problemem śmiesznym też tutaj, jakim widzę, jest to, że czasem blok mchu może pomylić się z blokiem ziemi, w sensie z trawy. No, ale na szczęście, jak widać, całkiem, całkiem tutaj to chyba idzie. No i dobra. Wychodzi na to, że to byłaby pierwsza warstwa, tak? I szybciutko, o, dokładnie w ten sposób sobie to zjeżdżamy. No i oprócz tego, że tu będzie mnóstwo mchu, którego potrzebuję, będzie też mnóstwo dywanów mchowych, mszanych. Nie no, ale się zbłaźnię na dzisiejszym odcinku pod względem wymawiania. Dywany, które są z mchu, niech będzie, no to oczywiście, które są bardziej potrzebne, no to jeszcze do tego będzie azalia. A przypominam, że w najnowszej wersji pre-release azalia może być wsadzona do doniczek, co prezentuje się nad wyraz wybornie. I też genialną funkcją rozrastania mchu jest to, że on nie pójdzie na te boczne bloki, dzięki czemu ta dziura będzie naprawdę prosta. I w ogóle powiem wam szczerze, że metoda właśnie taka z mchem będzie świetna do rozkopywania deep slate, które będzie pojawiało się oczywiście poniżej kratki 0 i tego z beaconem nawet szybko rozkopywać nie będziemy, tak jak zwykłego kamienia, stąd myślę, że coś takiego może być naprawdę spoko. Jedna warstwa, mnóstwo. Mnóstwo mchu, no to lecimy sobie warstwy oczywiście gdzieś tutaj kolejnej. I zaczynają się kamienie i o coś takiego nam chodziło. I warstwa kolejna znowu w dół. Jeny, cóż za przyjemność. Naprawdę, możecie mi nie uwierzyć, ale to jest tak cholernie przyjemne, kiedy właśnie w ten sposób można sobie to rozkopywać. Szkoda, że łopatą tak szybko nie można. Toporkiem chyba można szybko te dywany, nie? Tak. Dywany i to jest błąd cały czas, ponieważ on w jednym z nowszych snapshotów został poprawiony, ale tutaj jeszcze toporkiem dałoby się to ogarniać. No ale od tego oczywiście mamy motykę. To jest domyślne narzędzie do szybkiego wydobywania wspomnianego mchu. O, to są takie problematyczne czasem kwestie, które będzie trzeba sobie ogarnąć, no ale na szczęście trochę tego dirtu mam, który sobie z pierwszych dwóch warstw zebrałem i jest on tam w skrzynce, że bez problemu myślę, że sobie z tym poradzimy. No i doskonale, i tak też właśnie powinno być. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ile tego mchu będę, moi drodzy, potrzebował. Mam nadzieję, że więcej niż dwie podwójne skrzynie to nie.
No ale tak patrząc na to, jak szybko się to wydobywa, to myślę, że dwie podwójne skrzynie to nie będzie żaden problem na dobrą sprawę. To tak ultra szybko zapierdziela, że ua. I kolejnej warstwy już praktycznie nie ma. Trzeba się w ogóle najeść, ale to na spokojnie tutaj. Odłóżmy sobie mech. Tutaj odłóżmy sobie azalię. Szczerze myślałem, że trochę więcej tej azalii będzie. No i pozwólcie, że ja gdzieś tak tutaj sobie w dole tego mchu odrobinkę włożę. A wiecie co, niech będzie tak? Te karpety idą tutaj. Za każdym razem mówię karpety, mam wrażenie, że mówię słowo skarpety. No ale nie, nie tym razem. To wywalamy, najeść się trzeba i znowu próbujemy. To oczywiście trzeba będzie wywalić i może nawet już sobie pozwolę tutaj to na spokojnie rozkopać. Korzystam oczywiście z mojego głównego kilofu z Fortuną, chociaż zazwyczaj korzystałem z Silk Toucha. I szczerze mówiąc, do tej pory nie wiem, czemu tak mi się to zmieniło. Nie ma w sumie konkretnego powodu, jakoś tak, nie wiem, <laughs> jakoś tak się po prostu zrobiło. Naprawdę, poważnie, nie mam bladego pojęcia, czemu na tym sezonie więcej korzystam, albo inaczej, jako główny kilof używam kilofu z fortunką, gdzie zazwyczaj on był w Ender Chestie i po prostu czekał na jakieś tam swoje użytkowanie. No ale spoko, niech będzie też i tak. Mi to jakoś nie przeszkadza, no bo gdyby przeszkadzało, to pewnie bym nie korzystał. No i dobra, wio, kolejna warstewka będzie za chwilkę za nami. Kurczę, jak się tak patrzy z góry na to, to wygląda dosyć fajnie, jak taki ogródek, nie? W dziurze. Jakby to jeszcze oszklić, niby prosta rzecz, a ciekawa. Dobra, zjedźmy sobie jeszcze tutaj tę jedną warstewkę i proszę bardzo. Oczywiście taki system do rozkopywania dużej ilości terenu bez na przykład beacona będzie bardzo przydatny właśnie przy pomocy mchu, ale tylko wtedy, kiedy oczywiście będziemy mieli tutaj dużą powierzchnię, bo te 20 na 21 no to dużo szybciej pewnie bym kilofem to rozkopał, zwłaszcza z haste'em. No jeżeli mówimy o Deep Slate, no to ciężko mi tutaj teraz o tym mówić, no bo jeszcze nie miałem okazji jakoś specjalnie pograć na survivalu, gdzie jest Deep Slate poniżej kratki 0 i to nie na hardkorze, ale to było tylko tymczasowy taki epizod. Jeżeli chodzi o Snapcrafta i takie faktyczne, porządne granie, to niestety właśnie jeszcze okazji nie było i mam nadzieję, że wkrótce będzie, bo jak wspominałem na początku, możliwe, że wkrótce już będą snapshoty do 1.18. Skąd takie wnioski? Oczywiście z tego, że po pierwsze aktualizacja ma pojawić się na święta, czyli Mojang no nie ma specjalnie dużo obecnie czasu na jej zrobienie. Po drugie, jeżeli właśnie ma być wydana 1.17 aktualizacja już wkrótce, bo pojawiła się wersja pre-release, na której jeszcze nie gram, bo cały czas gram na snapshocie. Przejdę dopiero sobie na pełną właśnie wersję 1.17, ale jeżeli już pojawił się pre-release, to myślę, że kwestia 2-3 tygodni do miesiąca, aż pojawi się cała aktualizacja. Po wydaniu aktualizacji, na dobrą sprawę, no Mojang nie ma na co czekać, od razu już może walić nowe snapshoty do 1.18, może nie tydzień później, chociaż kto wie. Myślę, że jak na przykład pojawi się w jakiś wtorek, no to przyszła środa, nie ta jutro, która będzie na następny dzień, tylko po tygodniu, już może być środą, w której będziemy oczekiwali wydania takowego snapshota.
No, nie wiadomo kiedy, ale myślę, że Mojang naprawdę się z tym pośpieszy, no bo muszą się teraz wyrobić do świąt, bo jeżeli znowu po raz kolejny by przenieśli nowe jaskinie na kiedy indziej, to myślę, że społeczność mogłaby tak delikatnie mówiąc mieć im coś za złe. <laughs> Mogłaby być troszeczkę taka, no, zdenerwowana, pewnie byłoby niemiło. Ale i tak przypominam, że na dobrą sprawę już wszystko, łącznie z Wardenem, powinniśmy już dawno mieć na dobrą sprawę w Minecrafcie. Już teraz jest gigantyczne opóźnienie o ponad pół roku. Oczywiście mówię tutaj o snapshotach, bo teraz byśmy wyczekiwali wydania 1.17 łącznie z jaskiniami i ze wszystkim, no ale jest, moi kochani, jak jest. Ja tam się cieszę. 1.18 przed nami, a na 1.19 będziemy musieli poczekać na zapowiedź oczywiście, do najbliższego Mineconu, który też powinien być jakoś we wrześniu. Bo przypomnijmy sobie minecon 2 lata temu. Tak? Półtora roku temu. No dobra, powiedzmy półtora roku temu, no bo ostatni minecon był niecały rok temu. No dobra, powiedzmy, że między półtora a dwa lata. Mówimy o Mineconie, gdzie zostało zapowiedziane 1.16. To przypominam, że tam częściowo została omówiona aktualizacja 1.15, gdzie m.in. został dodany blok miodu, o którym nie wiedzieliśmy. No i oczywiście zapowiedziano, pokazano całą aktualizację 1.16. Myślę, że w przypadku nadchodzącego Mineconu też częściowo mogą coś tam pokazać o 1.18, może jakieś rzeczy, o których nie wiedzieliśmy, a faktycznie postanowili dodać. A potem zapowiedzą pełne 1.19, czyli tematykę, na którą myślę wszyscy niecierpliwie czekamy, przynajmniej ja. No i też cały czas, moi drodzy, pytacie się mnie, ej tidzimi, czy stworzysz Snapcrafta pod 1.17? No cóż, moi drodzy, już był. Pod 1.17 był Snapcraft 5. Ten, moi drodzy, na którym gramy, jest pod Minecrafta 1.8. Czy powinien Snapcrafta 1.17? Minecrafta 1.17 był Snapcraft 5. Ten jest pod 1.18, czyli pod nowe jaskinie, biomy podziemne, góry i tak dalej. Właśnie tutaj gramy oczekując tych snapshotów. I będziemy sobie to zwiedzać, a wtedy jak już zostanie zapowiedziane 1.19, no to następny Snapcraft 7 będzie właśnie w oczekiwaniu na Minecrafta 1.19. I, że tak powiem, zaczniemy go, otworzymy oficjalnie 1. <laughs> Jezu, mylę się. Snapcrafta 7 właśnie po zapowiedzi 1.19. Nie chcę robić tego wcześniej, bo muszę wiedzieć, co jest tematyką. Powiedzmy, potencjalnie tematyką jest End. No to do pierwszych snapshotów, czy ogólnie do rzeczy, które zostały zapowiedziane na Mineconie, dopóki nie będą one dodane, no to ja nie wchodzę do Endu, albo przynajmniej do jakiejś części. Na przykład tak jak dodali oczywiście nowy Nether, no to od razu poświrowałem, pośmigałem do nowego Netheru. Z Endem tak nie będzie, nawet jeżeli, oczywiście mówię hipotetycznie, jeżeli będzie aktualizacja Endu, to nie będzie tak, że ja wejdę sobie do Endu, a potem go sobie zresetuję. Nie, będę czekał do momentu, aż do tego Endu będę chciał wejść, bo na przykład będą nowe rzeczy.
Cierpliwie. Jeżeli się okaże, że na przykład będzie to, co mam najbardziej na to nadzieję, czyli aktualizacja natury, no to zrobię podobnie jak na Snapcrafcie 5 na początku, czyli spierdzielę gdzieś daleko, tylko byle spawn wygenerować i uciekać jak najdalej, żeby gdzieś w okolicach spawnu były te nowe biomy, które oczywiście mają się pojawić. Taka bardzo szybka akcja to będzie. Jeżeli się okaże, że to będzie jakakolwiek inna aktualizacja, no to będę uważał, żeby tworząc nowego Snapcrafta, na przykład nie wygenerować sobie jakichś tam terenu, gdzie coś może się pojawić. Chyba że okaże się to aktualizacją taką jak na przykład, nie wiem, 1.14, która zmieniała generalnie overworld, w dużej części zmieniło wioski i tak dalej. No to będę po prostu skromnie odwiedzał tereny, te też bliższe będę mniej odwiedzał, żeby mieć gdzieś w pobliżu nowe wioski i tak jak, oczywiście mówiąc teoretycznie, jakby to było 1.14 teraz. Jeżeli to będzie coś nowego, na przykład aktualizacja starych struktur, no to też raczej głównie będę żył gdzieś tam hen daleko, daleko. Dlatego też będziemy czekali na Mineconie, aż mi zabrakło tchu, <laughs> na Mineconie właśnie na zapowiedź aktualizacji, a potem pewnie już dzień później, czyli na przykład, nie wiem, powiedzmy minecon będzie 30 września, no to 31 września, ile będzie 31 września, odpalamy już Snapcrafta 7. I mam nadzieję, że to wszystko nam się, moi drodzy, uda. W dzisiejszym odcinku to praktycznie będzie na tyle. Dlaczego? Ostatnio czytałem sporo komentarzy, pojawiła się nawet pewna dyskusja na relacji a propos Snapcrafta, że już Snapcraft się tak nie ogląda, że Snapcraft jest nudny, że ja się kończę, ale przede wszystkim problem w tym jest taki, że ja Snapcrafta, nie zrozumcie mnie źle, moi drodzy, ale ja nagrywam go przede wszystkim dla siebie. Ja go lubię nagrywać i Snapcrafta będę nagrywał, nieważne jakby się oglądał. Ja chcę go robić, to jest seria, która jest trzonem tego kanału, tak samo jak przeglądy snapshotów i dla tego trzonu chcę go prowadzić, chcę to nagrywać, nawet choćby to, nie wiem, miało po 10 tysięcy czy nawet 5 tysięcy wyświetleń, Snapcraft będzie, może rzadziej, może będzie jeden odcinek tygodniowo, ale będzie. Snapcrafta w życiu nie zakończę, bo to, wiecie co? Tak długo będzie kanał, tak długo będzie Snapcraft. No i cóż, jeżeli ktoś nie lubi Snapcrafta, no to bardzo mi z tego powodu <laughs> wszystko jedno na dobrą sprawę, no bo i tak tego Snapcrafta będę prowadził. Nawet sam dla siebie, z takich czysto egoistycznych względów, bo go po prostu bardzo lubię, ale z tego co wiem, spora część z was również go bardzo lubi, co widać często po wyświetleniach, no bo jeżeli chodzi o serię Survival, która robi po 50, 60 czy nawet czasem 100 tysięcy wyświetleń, to są rewelacyjne wyniki. To nie są dobre wyniki, to nie są bardzo dobre, to są rewelacyjne. Dobrym wynikiem byłoby 25 do 30 tysięcy wyświetleń, to byłby bardzo dobry. Dobrym wynikiem byłoby 15-10 tysięcy, średnim 5 i tak dalej. Ale wy robicie, moi drodzy, dziesiątki tysięcy wyświetleń. No nie wiem, ile zrobił ostatni odcinek, musiałbym na szybko pewnie zerknąć. Poprzedni odcinek zrobił 60 tysięcy wyświetleń, kiedy szliśmy do leśnej posiadłości. Jeszcze wcześniejszy 69 tysięcy. Wcześniej 67 tysięcy, 76 tysięcy, 69 tysięcy, 92 tysiące, 85 tysięcy. No moi drodzy, to są rewelacyjne wyniki.
Kocham, kocham nagrywać tę serię, cieszę się niesamowicie, że wy, moi drodzy, chcecie ją oglądać i mam nadzieję, że będziecie chcieli dalej. Nawet jak to będzie tak jak teraz robi po 60 tysięcy, no tylko będzie 3 razy mniej, po 20 tysięcy wyświetleń, 10 tysięcy, dalej będę to nagrywał, bo ja to po prostu lubię. To jest hobby. Ta seria jest moim hobby, nie jest specjalnie dochodowa, no bo dużych pieniędzy oczywiście z odcinków tutaj nie ma, mimo że są te reklamy. Ale na przykład z takiego przeglądu muszę 4 czy 5 Snapcraftów nagrać, żeby zarobić tyle co z jednego przeglądu, więc widzicie, pod tym względem to nie chodzi na dobrą sprawę o pieniądze. Ja po prostu chcę to robić, to mnie jara. To jest takie hobby, jak już mówiłem. No nic, moi drodzy, ja wam pięknie i szczerze dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał i żegnam się z wami w tej piękną cholera. No to sobie załatwiłem. Nie mam jak wrócić do domu. Jakiegoś creepera będzie trzeba zabić, kawałek trzciny sobie ogarnąć, ale to na spokojnie, wrócę sobie. Pogadaliśmy, polataliśmy, mam nadzieję, że odcinek wam się mimo wszystko spodobał. Dzięki wam wielkie, żegnam się z wami na tle tej przepięknej górskiej wioski. Trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!